Need a little loving, it's two times all day. So when I call you boy, you better run here right away. So heavy show of hands was addictive to the man. If I could do the things I want to you, you'll be changing all your plans. You want to say I'm yours, I want to say get it. You want to say so say. I know what you think, but baby, so tell me, baby. Tell me how I feel. And if the feeling's real, tell me what to do. So tell me about it. Tell me how I feel. And if the feeling's real, let's deal the deal. What you think about me and you being together? Could you bring to shape my whole this stormy weather? Have you got this under control? Show me you know about the woman so tell me about it. Tell me how I feel. And if the feeling's real, yeah. Let's deal the deal. Tell me about it. Tell me how I feel. And if the feeling's real, let's deal the deal. Tell me, baby. O matko.
Cześć, jak się nazywasz?
Jestem Edytka. Edyta Strzycka.
Edyta, wiesz co, masz takie poczucie rytmu, które po prostu nie ogranicza się do twojego śpiewania, ty po prostu masz je na całym ciele, wiesz, i, i, i po prostu zarażasz nim.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Strasznie, strasznie mi się podobało to, ta, ta energia, energia mi się podobała.
Energal.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Energal.
Edyta, ja nie mogłam się nie odwrócić, no po prostu nie mogłam, ale czekałam do <laughs> ostatniej chwili. Po prostu nie mogłam również e, nie zawalczyć z Anią o ciebie, <laughs> zwyczajnie. Ania mi po prostu nadepnęła
Nie, to był taki moment, wiesz, tak, tak ożywczy, tak, tak świeży, że naprawdę...
masakra na ambicje.
Ja w ogóle przepraszam, ale ja jestem w totalnym szoku, bo ja w ogóle nie spodziewałam się, że ktokolwiek się w ogóle odwróci.
Oj tam, oj tam.
To świetnie.
Nie mówię poważnie, więc, więc po prostu jestem teraz chyba stąd nie zejdę w ogóle.
A więc...
Bo, no bo, bo nie wiem.
Z- zaśpiewaj nam jeszcze coś.
Trzeba się skończyć.
Wiesz co, my, z, nie wiem co Andrzej zaraz powie, ale nie, nie musiałem się odwracać, żeby ci powiedzieć, że mimo całego, wiesz, barbarzyństwa wrodzonego i braku ogłady i, i wszystkie, i, i tak dalej, i tak dalej, twój głos był naprawdę jak po prostu miód na uszy i to było bardzo przyjemne i ja sobie naprawdę, to było fajne, no. <laughs> Dzięki.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Ale super, że, no, że zostaniesz, to jest fajne.
Skąd jesteś, Edyta?
Jestem z Kielc, urodziłam się w Kielcach, a obecnie mieszkam tutaj na miejscu.
I co robisz?
No tak, z tym bywa bardzo właśnie różnie, bo niby coś tam piszę, komponuję, gdzieś tam próbuję z tym działać, ale ogólnie jest bardzo ciężko i akurat, nie wiem, tak się składa, że dla mnie drzwi zawsze były jakby zamknięte. I stąd
No ale to teraz dzisiaj są otwarte, jak widać.
No to uchyla, uchylamy, uchylamy drzwi.
bardzo dziękuję. Dlatego ja po prostu się nie spodziewałam w ogóle. Więc, więc mówię poważnie, jestem w takim szoku, że będę tu stać chyba do wieczora.
Pamiętaj, że kiedy Bóg za zamyka, kiedy drzwi się zamykają, to Bóg otwiera okno, wiesz. Nigdy nie rezygnuj. Dobrze, że tu jesteś, bo...
Naprawdę Bóg, Bóg istnieje, faktycznie.
bo z...
Bóg umie latać i może sobie otworzyć okno i wyskoczyć, skoczyć, wiesz. Jest taka tradycja, że ja mówię ostatni. Może dlatego, żeby po prostu posłuchać, co oni za opowieści mają do opowiedzenia. Ja się nawet cieszę, że nie wcisnąłem guzika, bo my się znamy dobrze.
Tak?
Z nazwiska tak. Może nie.
Z nazwiska tak, ale osobiście nie.
Jakim cudem?
Osobiście nie, ale no, no z Kielc jest, tak?
A, z Kielc. A, rozumiem.
Aha.
Aha.
No i yy, dlaczego się cieszę? Dlatego się cieszę, że sobie pomyślałem, kiedy śpiewałaś, że nie, nie nacisnę, dlatego, że nie mógłbym równorzędnie obok ciebie stanąć i zaśpiewać z tobą.
Ale ja też bym nie mogła i się bardzo, bardzo z tego cieszę.
Ale nie rozumiem, znaczy...
No nie mógłbym po prostu, bo wiesz, no jesteś lepsza. Znacznie.
Ja w ogóle nie wiem, co mam powiedzieć. Mogę tylko powiedzieć, że wcale tak nie jest, panie Andrzeju.
Pani Edyto, niech se w Kielcach piszą, co chcą.
A no właśnie.
Proszę dokonać wyboru między zielonym a
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.